Witajcie ponownie w naszych hardkorowych przygodach. Ja właśnie troszeczkę zrobiłem sobie porządku w ekwipunku. I dzisiaj, moi drodzy, skupimy się na zebraniu materiałów na nasz pierwszy domek. Ja sobie przy okazji postawię te wiśniowe drzewa, niech tutaj sobie urosną, żebyśmy mieli więcej różowego drzewa. I na pewno tak, musimy sobie skraftować siekierkę, więc ja sobie tutaj szybko jeszcze skraftuję siekierkę, łopatę może nam się przyda, może wyrównamy teren wstępnie już pod nasz pierwszy dom. Zaraz postaram się zlokalizować sobie, w którym miejscu chciałbym to miejsce oraz zrobimy sobie troszeczkę zapasy drewna. No, od razu pójdziemy sobie na naszą pierwszą farmę, którą tam stworzyłem w poprzednim odcinku. Zobaczymy, czy mamy jakieś pierwsze plony. Nie, jeszcze żadnych tam plonów nie ma. Także wybieramy się w tym momencie do lasu. Zbieram troszeczkę brzozowego drzewa, zbieram również dębowego drzewa i postaramy się zrobić takie pierwsze nasze miejsce, w którym będzie nasz domek, a potem spróbujemy zrobić sobie następnie farmy zwierząt wokół tego domku oraz docelową farmę roślin. Pewnie i tak nie uda nam się tego zrobić w dzisiejszym odcinku. Także ja sobie pościnam troszkę tego drewna, moi drodzy. I my zobaczymy się za niedługi czas. Wróciłem się, moi drodzy, bo przypomniałem sobie, że w poprzednim odcinku przecież uciekliśmy z tego miejsca, bo nas zaatakowały potwory, bo była noc, więc przyszedłem tutaj pozbierać właśnie sadzonki z tych różowych drzew, bo właśnie tak mi gdzieś się przypomniało w głowie, za mało tych sadzonek mamy. Także bardzo dobrze, że zrobiłem to, że tu powróciłem. One jak najbardziej nam się przydadzą, będziemy mieli więcej sadzonek tego drzewa, tym bardziej, że tylko tu były dwa drzewa. Tam zasadziłem, o, tam już nam urosło, więc zaraz tam sobie zrobimy łąkę różowych drzew, które później, które jak urosną, oczywiście je zetniemy. Dobra, liście, spadajcie, żeby było szybciej. Może w następnym odcinku przyjdziemy sobie do tej jaskini, jeszcze się zastanowimy, chyba że jeszcze do tamtej wioski, tam ostatnio jak byliśmy w tamtym miejscu, widzieliśmy, że za tamtą górą jest kolejna wioska, to mamy już zbadaną. No i za chwilę mamy noc, Mi się tam udało w międzyczasie ściąć półtorej staka dębowego drzewa, no i trochę brzozowego. Troszkę to mało tego brzozowego, będę potrzebował więcej, ale teraz sobie tam jeszcze w międzyczasie dotnę. Ale niech spadają nam te liście i uciekamy do domu. Ja sobie w międzyczasie jeszcze rzucę tutaj na te dziury, jak to wygląda, bo byśmy chcieli się na pewno wybrać, bo chcę zrobić troszkę żelaza na pierwsze żelazne narzędzia, ale tamta dziura chyba będzie najlepsza do tego. Jeszcze zobaczymy, jak tutaj to wygląda. No jest tam jakiś spływ na dół. O, coś tam może być, jakieś to głębokie nie jest, ale na pewno się tutaj wybierzemy. Dobra, zostały ostatnie liście tutaj jeszcze do spadnięcia. Także ja sobie tutaj szybko wchodzę. Zbieramy to i uciekamy, żebyśmy nie zginęli. Bo jak ktoś oglądał z Was poprzedni odcinek, to wiecie, jak blisko była śmierć. No, jak na złość nie chcą spaść. Dobra, trzeba im pomóc. Nie dosięgnę z tej strony. Także zbudujemy szybko drugi filar. Pewnie jak na złość i tak żadna sadzonka z tego nie wypadnie. Choć chyba jedna wypadła. Tak, jedna wypadła. Świetnie, także uciekamy teraz do domku. Prześpimy się. Tam prawdopodobnie przepaliło nam się już szkło, które wstawiłem przed wyjściem. O, mamy tutaj creepera. Ale fajnie eksplodował pierwszy creeper. O, jest tych potworków tutaj trochę. Jest na co uważać. Dobra, ja sobie tu szybko uciekam. Byle, żeby do mnie szkielet nie zaczął strzelać. Musimy jak najszybciej tą farmę zwierząt zrobić. Pierwszą zbroję sobie zrobię właśnie skórzaną. Dobra, tam jest szkielet. Także ja sobie szybko tu chlebek zjem. Dobra, mam cały poziom głodu. W razie czego jak mnie trafi, to będzie mi się życie generować ponownie. O, tam jest ten zombiak w złotej zbroi. Ale pędzimy na naszą ziemiankę.
Dobra. I udało nam się szczęśliwie powrócić do domku. Tak, kotek to nas czeka, także ja szybko się prześpię i spróbujemy się zastanowić, moi drodzy, w którym miejscu zaczniemy sobie stawiać ten budynek. Ja się zastanawiałem się ogólnie w tym miejscu i powiem wam, nie wiem, czy tej górki nie wyrównamy, bo jeśli postawimy go sobie w tym miejscu, będziemy tak naprawdę mieli fajną lokalizację. Tu bym jakiś zrobił porcik, tak jak kiedyś wspomniałem. Już myślałem, że ten Enderman się teleportuje do mnie, ale na szczęście nie. Tu byśmy sobie zrobili porcik mały. Tu będzie nasza chatka. Tu byśmy zrobili właśnie gdzieś zagrody, farmę, albo w lewo, jeszcze byśmy się zastanowili. Na pewno chciałbym troszkę odsunąć farmę zwierząt do domku, że jak będę coś robił w domku, żeby nie było słychać tych zwierząt, bo właśnie, żeby fajna cisza była ogólnie, nie? Dobra, w takim razie będziemy równać teren. Tylko muszę teraz się zastanowić, do którego poziomu. No najlepiej to chyba byłoby na tym poziomie. Ten poziom jest równy z tamtym. Nie, tamten jest wyżej. Ale jakby się tu podrównało. Dobra, myślę, że ten poziom będzie mój taki docelowy. Ja wyrównam cały ten teren i widzimy się ponownie. Teren mamy już wyrównany. Została tylko nasza ziemianka na środku. Nie rozwalałem jej, bo w razie czego jak będzie noc, to żebym miał gdzie się schować i przespać spokojnie noc. Ogólnie wyrównanie tego terenu zajęło mi prawie 3 dni. Zaraz będzie właśnie się kolejny dzień kończył, bo tutaj troszeczkę kamienia było, jak widzicie, więc tutaj musiałem podrównać, troszeczkę trawy wyłożyć i udało mi się tyle uzbierać z tego <laughs> wszystkiego ziemi. Dodatkowo tyle jeszcze mam kamienia, także to na pewno mi się przyda. Troszkę łopat kamiennych poszło oraz kilofów. Więc teraz, moi drodzy, przystąpimy do pierwszych zarysów. Dzisiaj na pewno nam się nie uda domu wybudować. I tak już jest spory, moim zdaniem, sukces, że udało nam się troszkę drewna pozyskać, wyrównać teren, który w ogóle w planach nie był. No i mamy teraz miejsce, gdzie zrobić ten domek. Zaczniemy sobie ten domek nasz budować. Przy równaniu stwierdziłem, że zrobimy jakiś prostokąt. Będzie to standardowy, początkujący domek, który prawdopodobnie w planach będę chciał później rozbudowywać, chyba że znajdę fajniejsze miejsce na domek, no to wtedy się przeniesiemy. Ale wstępnie On będzie taki, żeby go rozbudować. Zastanowię się też, jaki magazyn, czy będzie w podziemiach, czy może go dobuduję. Ten dirt na pewno mi się przyda. To wyrównamy tą dziurę i pozyskamy więcej płaskiego, fajnego terenu. Ja sobie teraz pójdę przespać tą noc, żeby spokojnie zacząć budować. Także tak naprawdę w tym odcinku już mamy czwarty dzień w tym momencie będzie. Ja sobie tutaj zrobię dziurę i zrobimy sobie wyjście na dach. No, wypadłem z domu, bym powiedział. Teraz nie zrobiłem sobie wyjścia na dach. Także ja sobie tutaj szybko wejdę i zobaczymy, w którym miejscu zacząć ten dom budować. Tak, mamy tutaj ładny teren. Tutaj myślałem właśnie, tak jak mówiłem, zrobić porcik jakiś. Także tu może będzie jakieś wyjście. Będę chciał w tamtą stronę zrobić. Więc myślę, że tak jakby front domu skierujemy na razie w tą stronę. Zawsze miejsce będzie można zmienić wejścia. Także zaczniemy go budować z dębowego pnia, dlatego że mamy go najwięcej. Ogólnie wolałbym świerkowe drzewo. Jak na razie nie widzimy tutaj zimy, więc nie będę się zapuszczał nie wiadomo gdzie, żeby nie zginąć i żeby ta seria trwała jak najdłużej. Także ja ten dom zacznę sobie budować tak naprawdę w tym miejscu i po prostu jak będę już robił dach, to wtedy zaczniemy niszczyć naszą pierwszą ziemiankę. Także zaczniemy go budować z tego miejsca. To będzie nasz taki róg domku. I on też nie chce, żeby był jakiś mega wielki. Ma na razie być praktyczny. To będzie nasze tutaj takie pierwotne zastosowanie tego domu. On ma być praktyczny, więc nie skupiamy się, żeby go nie budować nie wiadomo ile. Ma powstać on szybko. Zastanawiam się, czy nie zrobić pionowych okien. A myślę, że tak, zrobimy. Dzięki temu, bo mam troszkę szkła. Siekierkę tylko sobie muszę jeszcze zrobić. No bo właśnie siekiereczki sobie straciłem, jak te dwa drzewa ścinałem różowe. Także szybka siekierka. Czego nam tu brakuje? Kamienia. Mam tu kamień? Nie mam kamienia. Muszę iść do tej dużej skrzyni. Ogólnie to chyba zrobię sobie też tu crafting, żeby nie biegać.
I siekiereczkę mamy zrobioną. No, na jedno nam na razie na pewno wystarczy. O, zaraz będę miał znowu pełny ekwipunek, więc dużo tego nie będę robił. Łopat sobie wcześniej tak narobiłem. Także dobra. Więc lecimy tu. Tu zrobimy taki winkiel. Zrobimy sobie na 3. Walniemy sobie kłodę tutaj. I tu powstawimy okno. Następnie zrobimy sobie na 2. Tak, na 2. Zrobimy jeszcze jedno takie okno. I wstępnie niech będzie takie coś. Teraz na szerokość zrobimy również 3, 2 środek i 3. I myślę, że jak na razie na szerokość nam w zupełności ten domek wystarczy, chyba nam szyb zabraknie. Więc tu zrobimy lustrzane odbicie jak na razie. Może później to zmienię na wejście. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie mówię, chcę powstawić pierwszy dom, żeby był jak najbardziej praktyczny, a później się go będzie rozbudowywać, zmieniać i dostosowywać do naszych potrzeb. Ok. Mogłem bardziej w to przesunąć, bardziej w prawo, bo teraz bym zrobił tu gdzieś ścianę. Ok, ale niech będzie, niech będzie. To w tym miejscu zrobimy wejście. To będzie nasze główne wejście. Znów na 3. Tu będzie kolejne okno. I właśnie zastanawiam się, czy już zamykać ten domek jako na wielkość, czy nam wystarczy. No, jakiś magazyn. W zupełności nam wystarczy taki dom. Dokładnie, wystarczy jak najbardziej. Czyli robimy lustrzane odbicie tamtej strony i zarysy zaraz naszego domku będą. Na pewno zabraknie mi surowców, więc to będę musiał sobie uzupełnić.
Teraz mi troszeczkę tu źle wychodzi. Tylko właśnie nie wiem, czy nie zrobić od razu do drugiego wyjścia. Tu na razie powstanie ściana. Możliwe, że na wprost schodów, na wprost drzwi zrobię schody i wtedy będziemy mieli wejście. Więc myślę, że w tym momencie mamy pierwszy zarys naszego domku. Ja sobie wezmę od razu te szyby, które mi się przepaliły. Będę mógł sobie tutaj włożyć już wstępnie, gdzie mają być okna. Więc to przerabiamy od razu na płaskie szyby. No i właśnie zmarnowałem sobie jedną szybkę. No i dobra, na pewno one będą na 3 na wysokość, więc mogę stawiać. Choć na razie przelecę sobie w każdym miejscu, a najwyżej na wysokość to później będę dostawiał. No sporo będę potrzebował jeszcze surowców. Jak się wydaje, moi drodzy, że to nie jest duży domek, ale tych surowców pójdzie nawet dużo. No jeszcze jak będę marnował szkło, to na pewno pójdzie więcej. 29 drewna. Czy ja jeszcze tutaj to drewno mam? Czy to już jest całe? Tak, to jest całe pozyskane drewno mam w ekwipunku. Dobra, także wstępnie tak, postawimy sobie tutaj ścianę. Postawimy sobie ten róg. Będę wiedział mniej więcej, ile mi drewna potrzeba. O, mogłem tutaj zrobić. Trzeba zrobić nadproże. Pokażę Wam teraz, moi drodzy, jak w fajny sposób zrobić nadproże na takich drzwiach z drewna, żeby to fajnie wyglądało. Ja sobie postawię takiego pomocniczego tutaj bloka. I zobaczcie, moi drodzy. Jeśli weźmiemy coś takiego, no to ładnie nam to wygląda z tej strony. Ale jeśli na przykład, nie wiem, będzie u góry taras czy coś, będzie widać słoik. Tak samo od dołu widać słoik. Jest fajny patent na to. Nie pamiętam od której wersji w Minecrafcie, ale możemy zrobić drzewo, które jest z każdej strony tego samego, tak jakby, o, jest brzozowe drzewo. Tu teraz przeskoczyłem na wiśniowe. Także dębowe. Robię 3 sztuki.
I to jest pień drewniany, a to jest drzewo. I zobaczcie, z każdej strony mamy korę. I teraz, jak postawię sobie w ten sposób jak wcześniej, tu nam się elegancko zgrywa to, te linie słoi, znaczy kory, a słoje, które były od spodu, nie ma ich i pięknie zgrywa nam się tutaj z korą od boku. Moim zdaniem to bardzo wygląda fajnie i estetycznie. Na dole jeszcze nie będę stawiał, bo nie wiem, jaką podłogę zrobię, więc lecimy dalej z szybami. Ile nam zostało tego? 5 sztuk, bardzo mało, ale postawimy sobie tutaj, wykorzystać to. I będę musiał też się zastanowić teraz między odcinkami, jaki dach zrobić, bo dzisiaj na pewno dachu nie zrobimy. Na pewno też się nie uda mi ścian dokończyć, bo będę chciał teraz iść dozbierać materiał, wybudować ściany dokąd chcemy, a następnie wybudujemy dach. Możliwe, że zrobimy brzozowy. Zobaczymy, ile mi się uda pozyskać materiałów. Chociaż tam brzozowego drzewa to mam dużo, więc jak będę chciał, to mogę ścinać tylko brzozowe drzewo i uzbieram je na pewno. Chociaż jakbyśmy gdzieś poszli i znaleźli to świerkowe, to świerkowy dach by tutaj o wiele lepiej pasował. Ale to zobaczymy. Udało mi się zdobyć też tu miedź, też była pod spodem. Gdzieś tam chyba też wydobyliśmy. Nie pamiętam, co jest potrzebne jeszcze do lunety, ale wiem, że jest miedź. Zobaczę sobie, sprawdzę, bo może sobie lunetę zrobimy. Wejdziemy gdzieś na górkę i spróbujemy wyhaczyć właśnie te świerkowe drewno. To byśmy po nie poszli, byśmy ten dach zrobili. Ale jeżeli nie będzie w okolicy, to po prostu zrobię go z innego materiału, a potem najwyżej się podmieni. Także moi drodzy, wstępnie nasz domek mamy. Nie ma tutaj ścian, nie ma tutaj jeszcze boków całych dachu, ale już dużo tutaj jest tego zarysu. Tu będzie nasze główne wejście. No i zbliża nam się noc, więc ja udaję się spać, a Was oczywiście serdecznie zapraszam do subskrybowania tego kanału. Zostawcie sobie dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco. Zostawcie sobie lajka również pod tym filmem, jeżeli Wam się podobał. To mnie motywuje do dalszej pracy. A ja uciekam do domku spać i widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek pojawi się jak najszybciej. Postaram się nagrywać wszystko, jak zdobywam. Jeżeli jakaś sytuacja by była, się wydarzy, na przykład podczas zbiorów jakichś, które miały się nie pokazać, a się coś wydarzy, będę starał się Wam też to pokazywać w odcinkach. Także do zobaczenia. Cześć!